Dobra, zaraz będziemy, zaraz będziemy do tego dochodzić. A Szymon postanowił e, jakby przeprowadzić wywiad z Jakubem Wiechem, a, który zajmuje się kwestiami e, energetyki. To, to jest prowadzący um, Energetykę dwadzieścia cztery. A, to jest polski dziennikarz gospodarczy, eseista, poeta, e, redaktor portalu Defense dwadzieścia cztery i Energetyka dwadzieścia cztery. A, i generalnie to jest człowiek, który identyfikuje się jako um, konserwatysta, który identyfikuje się jako prawicowiec a, i który ogólnie ma, przynajmniej w sposobie wypowiadania się, ma bardzo, bardzo, bardzo um, jest bardzo stonowany. To nie jest, to nie jest ten typ, wiecie, um, takiego prawicowca, który, który, który próbuje nas zaszczekać, zakrzyczeć i, i, i zamknąć nam buzię. A natomiast dalej jest um, dalej jest prawicowcem. No i a Szymon nagrał z nim wywiad o tym, czy ekologia jest lewacka i jak rozmawiać z konserwatystami o klimacie. I ja nie chcę wam pokazywać całego tego wywiadu, ponieważ szczerze mówiąc, po obejrzeniu go uważam, że szkoda czasu po prostu na, na oglądanie go w całości. O, o, bo nie, nie pada tam nic przełomowego. Wywiad jest teoretycznie o tym, jak mówić do prawicowców o, o zmianach klimatu i o globalnym ociepleniu, ale przez te pięćdziesiąt minut dowiadujemy się relatywnie mało, poza tym, że e, poza tym, że Greta Thunberg jest nieważ- niewartościowa, Bill Nye jest chujowy, a Al Gore w, swoich, w swoim dokumencie i w swojej, w tym, co postulował, kłamał, co zresztą nie jest prawdą, ale to jakby Szymon tego. Natomiast autorytetami dla Szymona i niestety też, co, co mnie bardzo zdziwiło, dla, dla Wiecha w kwestii klimatu są tacy, tak, ta, takie wielkie umysły jak um, Ronald Reagan, Margaret Thatcher i a, John Renwald Reuel Tolkien. <laughs> A, I e, zmieniam tylko temat.
Pyk. Temat zmieniony. A, i e, jakby o ile nie chcę, żebyśmy oglądali całe wideo, ponieważ, e, ponieważ byłoby to bez sensu, tak jak powiedziałem, nie ma tam za dużo, za, za dużo mięska, tak mam dla was końcówkę tego wideo, tylko że niestety skasowało mi się e, zapisana do, dokładnie pozycja, więc będę musiał e, zaraz znaleźć dokładnie ten fragment, żebyście dowiedzieli się najważniejszych rzeczy o tym, jak tłumaczyć konserwatystom zmiany klimatu.
Natomiast uważam, że dla tej kluczowej, newralgicznej grupy, jaką jest bastion osób cały czas przeciwnych zdaniu nauki w kwestii klimatu, który może zrobić ogromne problemy i zamieszanie w toku transformacji energetycznej takich krajów jak Polska, no właśnie tego typu akcje mogą przynieść dużo, dużo szkód i, i, i znacznie mniej pożytku. Ja mam czasami wrażenie, że pewnego rodzaju akcje właśnie tej strony
Mowa o Thunberg. O tym, że Thunberg jest za głośna dla, dla konserwatystów, którzy się tylko stresują w momencie, w którym się mówi o, o klimacie i oni nic produktywnego nie, nie chcą robić, nie chcą słuchać.
proklimatycznej są niejako ukierunkowane na przekonywanie osób już przekonanych. Natomiast jeżeli pytamy, co można zrobić w tej, w tej, tej kwestii, to właśnie można zrobić coś, do czego się odwołałeś jeszcze w kontekście poprzedniej wypowiedzi. Mianowicie można wyciągnąć chociażby z popkultury tego typu pewnego rodzaju wzorce norm zachowań czy, czy innego rodzaju symbole i umiejscowić je już bezpośrednio na płaszczyźnie klimatycznej. Bardzo mi się podoba to odniesienie do Tolkiena, które tutaj zawarłeś, bo to jest faktycznie, po pierwsze, to jest pisarz, który był gorliwie wierzącym katolikiem, więc tutaj już otwiera się pewna przestrzeń do wplatania go w narrację, w imaginarium prawicowe, a po drugie on w swoim no, kluczowym dziele, we Władcy Pierścieni, zawarł bardzo dużo jasnych symboli, jasnych przekazów dotyczących relacji człowieka z naturą. Można tutaj wskazać chociażby na rasę krasnoludów, które poszukując surowców i poszukując dóbr, to się nazywał bodajże Mithril, ten surowiec, który jakiego oni się próbowali dokopać, obudzili Balroga, który ich zniszczył. I to jest po prostu taka metafora niepohamowanej chciwości, popędu do, do, do posiadania coraz większych ilości dóbr kopalnych, surowców mineralnych, to można osadzić na przykład w kontekście ropy czy gazu, która pcha nas do zagłady. Tutaj ten Balrog może łatwo stać się symbolem klimatycznej katastrofy, którą, o której mówi lewica. Dla nas może to być po prostu uosobienie tego, tego zagrożenia. Tak samo, no, jeżeli spojrzymy na to, jak wyglądała gospodarka Isengardu, jak wyglądała gospodarka Mordoru, no to widzimy to oparcie na surowcach kopalnych. Widzimy ten brak poszanowania dla drzew, dla entów, które były niszczone, wycinane, mordowane właśnie dlatego, żeby rozpalić w kuźniach Isengardu. To są bardzo jasne i bardzo ze względu na, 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 na filmy Władca Pierścieni, na trylogię, która się jest, która jest majestatycznym arcydziełem sztuki kinematografii, to, to jest chwytliwe, to, za, to zaskoczy, więc to można, można sprzedawać, można to właśnie opakowywać w ten sposób i takimi postaciami, takimi symbolami wypełniać to prawicowe imaginarium dotyczące klimatu. Możemy też sięgnąć jeszcze głębiej i na przykład odwołać się do Biblii. Do Biblii, którą myślę, że wiele osób z prawicy w kontekście środowiska interpretuje inaczej niż, niż, niż można, patrząc na całość tej, tej księgi. I nawet jeżeli to traktujemy zupełnie jako tekst kultury, a nie jako Pismo Święte. Bo w Księdze Rodzaju mamy ten sławetny, niestety dla wielu konserwatystów cytat, że człowiek ma sobie czynić ziemię poddaną. I na tym się generalnie skupiła w analiza tej księgi, dla, jeżeli chodzi o prawą stronę sceny politycznej. W zasadzie można powiedzieć, że w kwestii relacji człowiek-środowisko, no to słyszę tylko praktycznie ten cytat. A nie mamy na przykład już sięgnięcia do tej samej Księgi Rodzaju, do rozdziału drugiego, gdzie jest wskazanie, iż Bóg osadził człowieka w ogrodzie Eden, żeby człowiek go uprawiał i doglądał. I mamy tutaj dwa czasowniki, które nie zostały użyte przypadkowo. Mamy tutaj bowiem ukierunkowanie, że faktycznie mamy czerpać z owoców stworzenia, ale mamy też dbać o to, żeby otaczający nas świat był zachowany w takiej formie, w jakiej, w jakiej go dostaliśmy, żeby go konserwować, zachowywać, żeby mieć, na, mieć nad nim pieczę. I to jest szalenie ważne, jeżeli chodzi o nasze powinności, już właśnie tak jak mówiłem, nie tylko człowieka wierzącego, ale w ogóle osób, które identyfikują się jakoś moim zdaniem w kręgu cywilizacji judeo-chrześcijańskiej, właśnie względem przyrody, właśnie względem otaczającego nas, nas świata. To tworzy pewien wektor relacji i myślę, że tym wektorem powinniśmy iść i to takie właśnie nawiązania, takie właśnie kulturowe symbole powinniśmy coraz częściej promować i, i naświetlać.
Tak, ja myślę, że to jest w ogóle bardzo, bardzo słuszne uwagi, właśnie choćby w tym, w tym tekście, nawet, nawet wracając do tego Władcy Pierścieni, nawet na zasadzie tego prostego hasła, że da się kopać zbyt głęboko, tak? I to jest coś, co przemawia do człowieka na takim podstawowym poziomie, prawda?
Mhm.
A jest to hasło, które niesie jednak pewną, pewną treść.
Tak jest.
A, na, a wracając jeszcze, jeszcze do
Konserwatyści to pięciolatki. Całkiem kurwa dosłownie konserwatyści to pięciolatki. Ja nawet nie wiem, gdzie zacząć. Zacząć od tego, że może zamiast kurwa próbować tłumaczyć dorosłym ludziom, że przez to, że jeździmy za dużo samochodami, produkujemy za dużo wszystkiego i Po tym jak to wyprodukujemy, przerzucamy to dookoła globu według własnego widzimisię w sposób, który dewastuje planetę, przy okazji zasilając się trupami martwych zwierząt i roślin, a które to trupy blokują słoneczko, my będziemy mówić o tym, że kurwa Isengard miał politykę nastawioną na eksploatację, a krasnoludy kopały za daleko. Za głęboko i wykopały Balroga, co znaczy, że wyobraźcie sobie, że Balrog, że meta, Balrog jest w tym wszystkim metaforą tego, że Yellowstone wypierdoli nas wszystkich zabije? Nie kopiemy w okolicach Yellowstone. Dwóch dorosłych facetów siedzi i potakuje sobie, mówiąc, no, no, powinniśmy, powinniśmy mówić do, uh, do konserwatystów jak do pięciolatków, tłumacząc im, że można kopać za, za, za głęboko. Ja nie wiem, Szymon, pa, pa, panie Szymonie, ja nie wiem, czy pan wie, ale problem z ropą i węglem nie polega na tym, że je wykopujemy ze zbyt dużej kurwa głębokości. No nie mogłem wam nie pokazać tego doskonałego klipu, ponieważ to jest, to jest, to, to, to jest, to jest, to jest poezja, to jest, to jest sztuka sama w sobie dojść do punktu, w którym w rozmowie o tym, czy ekologia jest lewacka, powiedzieć, nie jest lewacka, możemy przecież poczytać Biblię i e, Tolkiena i dzięki temu zrozumiemy, jak topnieją lodowce i chcą nas wszystkich zabić. Ja, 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 ja nie wiem, ja, ja, ja nie, nie jestem w stanie stwierdzić, w, w jaki sposób to nie zostało, to nie jest um, sketchem, w jaki sposób to nie jest żartem, w jaki sposób oni tutaj nie mrugają. Nie rozumiem też, jakim cudem e, mamy takie ratio e, pod tym filmikiem, bo kurwa, znaczy, że półtora tysiąca ludzi przesłuchało to i powiedziało, można kopać, można kopać za głęboko. Można kopać za głęboko. A, Ale możemy też przeczytać jakby kto, kto, kto tutaj czyta, wielki, słucha wielkiego myśliciela Szymona, przytaczając mniej więcej myśl Krzysztofa Bosaka, prawdziwy polski konserwatysta dba o ekologię swojego kraju, bo to racja stanu. Chciałem przedstawić wam termin ekofaszysta. Natomiast ciekawe, interesuje mnie głównie mitologizacja tematów w pozytywnym tego słowa znaczeniu. Na lewej stronie mocy idzie to w stronę Gai, która ma uosabiać przyrodę, która ma być postawiona w centrum zamiast człowieka. Z kolei na prawej stronie może to faktycznie iść w stronę tolkienowsko-biblijną. Kiedy, kiedy ostatni raz, kiedy ostatni raz odbiera, odbieraliście dzieci e, informację o tym, że Gaja jest krzywdzona i potrzebuje naszej pomocy? E, Kiedy, kiedy spotkaliście się z tym niesamowitym zagadnieniem, e, które pozwoliło wam zrozumieć, że mamy katastrofę klimatyczną? Ech, ale dobrze. Słuchajcie, e, e, jakby e, jestem skazany na, na, na to, żeby komentować e, tych tuzów intelektu.